Szanowni Państwo, jutro skończymy dystrybucję masek dla pozostałych mieszkańców Janikowa. Zostało jeszcze nam kilkaset mieszkań, ponad trzy tysiące jest mieszkań załatwionych, maseczki są rozwieszone. Każdy mieszkaniec czy też domek jednorodzinny będzie zaopatrzony w dwie maseczki i pięćdziesiąt filtrów, które należy wkładać do tych masek i codziennie wymieniać filtr. Dlaczego dwie? No, zakładamy, że mamy nie chodzić gromadnie rodzinami, że jedna osoba wychodzi do sklepu, załatwia zakupy, czyli jedna maseczka jest w obrocie, a druga może być w domu i ja przynajmniej będę robił to tak, że codziennie tą maseczkę żona wyprasuje w tych siedemdziesięciu czy tam osiemdziesięciu stopniach, a co kilka dni się ją wypierze, a filtry będę odkładał do paczki foliowej i raz jak się nazbiera dwadzieścia czy dwadzieścia pięć, wypierze się w siedemdziesięciu stopniach i od nowa mogą być używane. Jak obserwujecie Państwo informacje telewizyjne czy też radiowe, to około osiemdziesiąt procent społeczeństwa może być zarażonych tym koronawirusem bądź być nosicielem, a nie mieć żadnych objawów. I Janikowo nie jest zieloną wyspą, u nas, u nas jest na pewno to samo. To, że nie mieliśmy żadnego przypadku, to świadczy o, o jednej rzeczy, że jeżeli mamy, a nie wierzę w to, żeby nie było takiej osoby w Janikowie, skoro, skoro są w całym kraju, to nikt nie przechodził tego ciężko i nie został zdiagnozowany. W związku z tym, że od jutra wszyscy mamy maseczki w domu, to apeluję do Państwa, abyśmy od jutra wszyscy wychodzili na zewnątrz w maseczkach. Ja będę na pewno wychodził, wszyscy moi znajomi, i wiem, że cieszyliście się z tego, że panie z naszego, z naszej gminy szyły maseczki dla nas, dziękowaliście im, w związku z tym wykorzystajmy to i naprawdę chrońmy siebie, chrońmy sąsiadów, chrońmy panie w sklepach, które są na pierwszej linii i nie wstyd jest chodzić w maseczce. To świadczy o rozsądku i można być dumnym z tego, że nosząc maskę myślę o sobie, żeby się nie zarazić i o współmieszkańcach, żeby ich nie zarazić. Więc od jutra jeszcze raz, wszyscy, wszyscy nosimy maseczki. I dodatkowy apel do seniorów. Bardzo Was proszę, abyście wykorzystali te swoje dwie godziny, które macie tylko dla Was w sklepach i abyście swoje zakupy załatwiali w tym czasie, w tych dwóch godzinach. Na pewno dacie radę i nawet byłbym przeszczęśliwy, jakby, jakbyście wychodzili co drugi dzień. Czyli można zrobić zakupy w danym dniu na dwa dni, żeby nie chodzić rano po serek i bułkę, a po południu po zapomniany szczypiorek. Bardzo, bardzo Was o to proszę. I jeszcze raz, wszyscy od jutra wyglądajmy tak. Bardzo, bardzo Was o to proszę. Dziękuję.